Dlaczego czujesz się jak gówno? Dlatego, że sobie na to pozwalasz. To nie świat, to nie inni ludzie, to nie twój były, twoja była, to nie społeczeństwo, to tylko ty, twoje myśli i czyny, do których nikt nie ma dostępu. Nikt nie może ci wejść do głowy i sterować twoimi myślami. Nikt też finalnie nie podejmuje za ciebie decyzji, czy zrobisz daną rzecz, czy jej nie zrobisz. Każdy z nas żyje w swoim własnym świecie, w swojej własnej bańce, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Nawet jeśli oddychamy tym samym powietrzem, chodzimy po tej samej ziemi, ubieramy się w tych samych sklepach, mamy tych samych znajomych, mamy totalnie inny świat. Ponieważ ja mam inną perspektywę, inne myśli, inne skojarzenia i reaguję inaczej niż ty reagujesz. Świat wygląda dokładnie tak, jak pozwalasz mu wyglądać. I w tym świecie liczysz się tylko ty. Przyszliśmy tutaj sami i odejdziemy też sami. I nieważne, że w ciągu naszego życia poznaliśmy niesamowitych ludzi, mieliśmy kochających partnerów, kupiliśmy psa, kota. Nieważne, my i tak jesteśmy skazani na siebie. My spędzamy z sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nie możemy od siebie uciec. Więc teraz od nas zależy, czy my się ze sobą zaprzyjaźnimy, czy dalej będziemy siebie nienawidzić i dalej na siebie narzekać. Czy chcielibyście mieć partnera, który cały czas wam coś obiecuje i nie dotrzymuje obietnic, albo który mówi, że zrobi to i tamto, a finalnie nic nie robi, który cały czas na ciebie narzeka i który najchętniej to nie chciałby z tobą mieć nic wspólnego, no ale musi, bo jednak jesteście w tym związku? No nie, nikt z nas nie chciałby być taką osobą, więc przestańmy być tacy sami dla siebie. Parę miesięcy temu byłam na kontrakcie w Stambule. Nie powiem, nie było to moje wymarzone miasto, no i rynek też nie był mój wymarzony, no ale tam byłam. Pierwszy tydzień był okropny, cały czas narzekałam, cały czas chodziłam smutna, mówiłam sobie, nie no nic z tego nie wyjdzie, jak chcę wrócić do domu, beznadziejnie się tu czuję. Pewnego razu jechałam na casting i pomyślałam sobie, nie no kurde, fajne to miasto, fajnie, że mam nową możliwość, jestem tu za darmo, mogę podszkolić język, poznać ludzi. No tak, ale cały czas narzekam. Cały czas tutaj jest negatywnie. Cały czas jestem taka zamknięta. I co mi to da? Jak ja mam fajnie wykorzystać swój czas i swój potencjał i możliwości, jeśli ja cały czas robię sobie autosabotaż w głowie? Mogłam wybrać użalanie się nad sobą i wpierdzielanie baklawy tak długo, aż stanę się modelką plus size, ale wybrałam korzystanie. Wybrałam lubienie siebie i przyjaźń ze sobą, aby spędzić ten czas jak najlepiej się da. Finalnie spędziłam tam najlepszy miesiąc w moim życiu. I to tylko dlatego, że ja faktycznie postanowiłam wybrać, jak będę wyglądać, jak będę się zachowywać, jaki będzie mój świat. Przejdźmy teraz do tego, jak faktycznie stać się nową wersją siebie, tą wymarzoną. A więc na początku zadajcie sobie pytanie, czy wy się w ogóle lubicie? Czy lubicie spędzać z sobą czas? Czy przyjaźnilibyście się ze sobą? Czy odpowiada wam wasze towarzystwo? Czy odpowiada wam wasz wygląd? Ja zadałam sobie takie pytanie kilka lat temu i uznałam nie.
Nie lubię siebie. Nie, nie jestem, nie jestem tak dobra, jak mogłabym być. Nie zachowuję się tak, jakbym chciała się zachowywać. Nie mam takich znajomych, jakich chciałabym przyciągać. Więc wzięłam kartkę i długopis i napisałam, jak wygląda wymarzona wersja mnie. Teraz, czytając to, po dwóch latach znalezienia, czytam swój opis. Czytam swój opis teraz. Jestem identyczną osobą, która widnieje na tej kartce. Teraz weź swoją kartkę i długopis i zadaj sobie pytania. Jakie masz cechy, jakie masz umiejętności, jak wyglądasz, z kim się zadajesz, co lubisz, czego nie lubisz, czy ćwiczysz, ile ważysz, jak spędzasz swoje poranki, wieczory, gdzie pracujesz, ile zarabiasz, jakie są twoje hobby. Jeśli już nie wiesz, jakie pytania sobie zadawać i czujesz, że potrzebujesz ich więcej, napisz w komentarzu, ja ci chętnie odpowiem. Niektórzy z was sobie już pomyślą, o Boże, ile tego pisanie, rozpisywanie i trzymanie się tego bez sensu. Faktycznie. Faktycznie lepiej gnić w łóżku, faktycznie lepiej obżerać się makiem, faktycznie lepiej rzucić siłownię, może za dwa miesiące są wakacje, będziecie płakać. Faktycznie lepiej nadal się trzymać toksycznych znajomych, którzy ciągną was tylko w dół. Faktycznie lepiej robić to, niż żyć ze sobą w zgodzie i mieć zajebiste życie. Mi się też nie chciało. Ja wolałam poleżeć w łóżku i pooglądać serial, obżerać się jakąś chemią. Mi się też nie chciało robić dziesięć tysięcy kroków codziennie. Mi się też nie chciało dbać o cerę, o mój umysł, o moją duszę. Mi się też nie chciało przestać chodzić na imprezy i mieć wywalone we wszystko, tylko wydawać każde pieniądze na alkohol, bolty i nie wiadomo na co. Ale czym dłużej robiłam te dziesięć tysięcy kroków, jadłam tylko zdrowo i wykluczałam te wszystkie śmieci, czym dłużej przerzuciłam się na książki zamiast na głupie seriale, tym po prostu szybciej to pokochałam, bo ja kocham robić moje dziesięć tysięcy kroków codziennie. Ja kocham jeść zdrowo i się czuję okropnie jak jakiś syf. Ja kocham spędzać czas sama ze sobą, ja kocham mieć jakiś taki wartościowy czas niż tylko impreza, picie i obgadywanie innych ludzi. Ja kocham to, co ja robię. Ja kocham to, jak się staję najlepszą wersją mnie. I ty też to pokochasz. Pomyśl sobie, kto ci to da. Kto ci da twoje wymarzone życie, wymarzoną wersję siebie. Kto? Nikt. Nikt ci tego nie da. Tylko ty możesz sobie to dać, więc sobie to w końcu daj. Potrzebujesz tylko trzech rzeczy, żeby stać się nową wersją siebie. Kartki papieru za zero przecinek zero trzydzieści osiem groszy, swoich myśli, których ci nikt nie zabierze, oraz swoich czynów, na które tylko ty masz wpływ. Jeśli to jest nadal za dużo, jeśli to jest nadal za drogo, to ja mogę ci bliknąć te dwa grosze na kartkę papieru. Podaj mi numer. Pomyśl, co masz do stracenia, jeśli o siebie dziś zawalczysz. Nic. A co masz do wygrania? Wszystko.